Siemka wszystkim, y, co oglądają. Y, Ja chciałem tylko powiedzieć, że y, streamki będą na Twitchu, y, bo na YouTubie jakoś mi nie chce chodzić. Y, Tam będę streamował sobie Standoffika y, i chyba tyle. Nie wiem, zobaczę jeszcze. I co? No, w, w opisie będzie Twitch. Y, Live'y będą pewnie co dwa dni. Yy, albo jakoś tak będę coś tam robił. Grał będę pewnie turnieje albo zwykłe. Będzie można pograć yy, ze mną. Po prostu no, będzie można było pograć ze mną, powbijać sobie levele. No i co? Dzięki za prawie sto subów i siema.